Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Bardzo się cieszę, że znowu się spotykamy. Mamy w końcu upragnione lato, wakacje, a co się z tym wiąże? Wyjazdy wakacyjne, wypoczynkowe i mam nadzieję, że u Was będzie ich w tym roku jak najwięcej. Oczywiście wakacje to taki czas na wyluzowanie się, odpoczynek, oderwanie od rzeczywistości, ale to wcale nie oznacza tego, że styl musi zostać gdzieś w domu. I w dzisiejszym filmie zdradzę Wam moje tipy na pakowanie walizki, tak by na wakacjach wyglądać stylowo, czuć się przede wszystkim dobrze i komfortowo, bo to jest najważniejsze. I po trzecie, żeby nie spakować połowy szafy, nie, bo zazwyczaj tak jest, że bierzemy za dużo rzeczy, bo nie wiemy, co z czym połączyć, co do czego będzie pasować. Później nam ta walizka się nie dopina albo jest nadbagaż, a w rezultacie chodzimy w kilku rzeczach. Więc dzisiaj Wam powiem, co ja robię, żeby tego uniknąć i wziąć tylko te rzeczy, w których faktycznie będziecie chodzić. W międzyczasie będę Wam wrzucać też moje pomysły na wakacyjne stylówki, tak byście mogły się zainspirować. Mam dużo fajnych pomysłów, także mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. Pamiętajcie też, żeby subskrybować ten kanał, bo często wrzucam rolki z pomysłami na wakacyjne stylizacje. Na przykład ostatnio wrzuciłam rolkę z 12 pomysłami na to, jak wystylizować bermudy, także zajrzyjcie sobie i zostańcie ze mną na dłużej, a teraz już zaczynamy. Zaczniemy sobie od przygotowania do wyjazdu, czyli tego momentu, kiedy decydujecie się właśnie na jakieś zakupy. Teraz jest czas wyprzedaży, więc myślę, że wiele z Was o tym myśli, żeby coś sobie na te wakacje fajnego jeszcze dokupić. I pierwszy punkt, taki najważniejszy, to są materiały. Ja już bardzo dużo o tym mówiłam, ale słuchajcie, szczególnie latem, szczególnie jak jest gorąco albo jak wyjeżdżamy właśnie do takiego ciepłego miejsca, no to ważną rzeczą jest, żeby właśnie zwrócić uwagę na materiały ubrań. Dlaczego? Dlatego, że poliester niestety to jest taka tkanina, która po pierwsze no wygląda zazwyczaj plastikowo i będzie nam tą stylizację zawsze trochę psuć. Ta stylizacja nigdy nie będzie wyglądać tak elegancko, subtelnie, kobieco, nawet można powiedzieć drogo, właśnie przez to, że ten materiał wygląda często plastikowo, brzydko się świeci. Po drugie, poliester bardzo się mnie, więc jest też po prostu niefunkcjonalny, dlatego że jak wkładamy rzeczy do walizki, no to one, słuchajcie, są narażone na to gniecenie się, a poliester jest na to bardzo podatny. Po trzecie, nasza skóra nie oddycha w tym materiale. Poliester sprawia, że dodatkowo się pocimy, nie ma, wiecie, takiej cyrkulacji powietrza, jak to jest w naturalnych tkaninach, dlatego też możemy po prostu czuć się niekomfortowo, często pojawiają się jakieś odparzenia na skórze z tego powodu, a dodatkowo na poliestrze bardzo widać właśnie takie plamy potu, więc jest to też często nieestetyczne. Warto zamienić poliester na wiskozę, len, bawełnę, Lyocell. Można oczywiście też pokusić się i o jedwab, jeśli macie ochotę. Natomiast właśnie te takie tkaniny typu wiskoza, len, bawełna, one są teraz bardzo szeroko dostępne, bardzo łatwo dostępne, powiedziałabym, dlatego że wcale nie musimy wydawać fortuny po to, żeby mieć ubrania w dobrej jakości materiału. Sieciówki też teraz starają się o to, by jak najwięcej tych dobrych materiałów wprowadzać i widziałam, że nawet podczas wyprzedaży dużo takich rzeczy się pojawiło. Także na to warto sobie zwrócić uwagę. Druga sprawa to są kolory. Nie warto brać na wakacje ubrań we wszystkich kolorach świata, czy we wszystkich kolorach, jakie znajdziecie w swojej szafie, dlatego że później będzie Wam bardzo ciężko to połączyć w zestawy, a tym bardziej jeśli chcecie, żeby ten Wasz styl wakacyjny był taki, wiecie, minimalistyczny, ponadczasowy, taki kurortowy, no to tym bardziej będzie trudno to uzyskać, jak mamy, wiecie, tutaj czerwień, neonowe kolory, trochę beżu, trochę bieli, ale tak naprawdę miks wszystkich kolorów. Warto sobie zbudować tą walizkę w oparciu o takie kolory bazowe. Oczywiście moimi ulubionymi kolorami to jest biel, beż, czekolada, natomiast oczywiście to nie muszą być Wasze ulubione kolory, natomiast warto wyselekcjonować takie kolory podstawowe, na przykład biel, czerń czy beż, i do nich sobie dobierać dodatkowe kolory i sprawdzić też, które kolory najfajniej się z nimi łączą. Dzięki temu bardzo łatwo Wam będzie łączyć te ubrania w konkretne zestawy. Nie będziecie się męczyć, nie będziecie miały tak, że o coś tu nie gra, coś niefajnie wygląda, tylko właśnie bardzo łatwo będzie Wam te ubrania między sobą mieszać. I przepięknie oczywiście wygląda połączenie bieli z czekoladą, połączenie beżu z czekoladą. Ale do bieli też można sobie dobrać kolor różowy, można sobie dobrać kolor błękitny. Po prostu wybierzcie te kolory, które najbardziej lubicie, które najbardziej do Was pasują, których macie najwięcej i które najłatwiej jest Wam zestawiać. Mamy już ubrania, mamy już wybrane kolory, no to teraz taka rada, która mi się bardzo sprawdza i ja zawsze to robię, to jest zrobienie sobie listy rzeczy, które chcecie zabrać. Bo w tym ferworze pakowania, wakacji łatwo jest zapomnieć o takich rzeczach niby oczywistych, na przykład jak okulary przeciwsłoneczne, nieraz zdarzyło mi się zapomnieć, czy strój kąpielowy, więc warto mimo wszystko, nawet te takie najbardziej oczywiste rzeczy, warto sobie wszystko spisać na kartce i później po prostu odhaczać. Odhaczanie to dodatkowa przyjemność, przynajmniej dla mnie, albo skreślanie. Ponadto jeśli zrobicie sobie taką listę, nie będziecie się stresować przed wyjściem z domu, a może czegoś zapomniałam, nie będziecie mieć tego uczucia, że na pewno czegoś zapomniałam. Oczywiście nie wspominam już o spisaniu na tych kartkach rzeczy najważniejszych typu dokumenty, pieniądze, ładowarki i tak dalej. Ja zawsze sobie taką listę robię, przed wyjazdem ją jeszcze sprawdzam, czy wszystko jest w walizce, czy wszystko jest zapakowane i to naprawdę ułatwia sprawę. Zostawia taką, wiecie, czystą głowę, A nie, że jesteśmy na lotnisku i jeszcze się zastanawiamy, czy na pewno coś spakowałyśmy. Także lista z rzeczami, które chcemy zabrać, to jest naprawdę game changer. Kolejna rzecz, którą naprawdę nawet nie warto, ale którą koniecznie trzeba zrobić, zanim zaczniemy pakować ubrania, dodatki, akcesoria, to jest, słuchajcie, przymierzenie ubrań, które chcemy zabrać. Bo często tak jest, że te wakacyjne, typowo wakacyjne ubrania na wyjazdy, one są wyciągane raz w roku na ten czas, kiedy gdzieś wyjeżdżamy. I na przykład sobie leżą przez resztę czasu. I naprawdę warto jest wyciągnąć te ubrania, sprawdzić ich stan, przymierzyć. Zobaczcie, czy czujecie się w nich nadal komfortowo, czy to jest nadal w Waszym stylu, czy będziecie je miały z czym połączyć, czy nie są jakieś, wiecie, zbyt opinające albo za duże, czy nie są za krótkie, na przykład shorty, spódniczki i tak dalej. Bo później weźmiecie taką rzecz, w sumie nie będziecie w niej w ogóle chodzić, bo nie będziecie się czuły w niej komfortowo, albo nie będziecie wiedziały, z czym ją zestawić. No i ta rzecz po prostu zajmie Wam miejsce w walizce, a tak naprawdę ani razu jej nie użyjecie. Więc warto sobie przed wyjazdem poświęcić tą godzinkę czy dwie godzinki, poprzymierzać te rzeczy. Od razu możecie tworzyć sobie gotowe zestawy, pomyśleć, o to z tym fajnie połączyć, to z tym. Zrobić sobie nawet zdjęcie tych Waszych stylówek i później na wakacjach ubieranie się będzie Wam zajmowało zaledwie kilka minut, będziecie miały gotową ściągę i gotowe zestawy. Także to też jest super ważna sprawa do zrobienia przed pakowaniem się. Kolejna bardzo ważna sprawa to są dodatki i akcesoria. Warto te dodatki i akcesoria dopasować po pierwsze do stylówek, które już macie przygotowane. Powiedzmy, że zrobiłyście już ten przegląd, porobiłyście sobie fotki, teraz dobieracie do tego akcesoria. I naprawdę nie warto brać 5 torebek na różne okazje, bo na przykład do takich wakacyjnych stylówek, w takim kurortowym stylu, idealnie będzie pasować taki wiklinowy czy ratanowy koszyk i on będzie pasować w zasadzie do wszystkiego, bo te letnie stylówki też mają to do siebie, że one mają w sobie tą odrobinę luzu, nie musi być wszystko idealne, a wiklinowy koszyk naprawdę będzie pasować i do sukienki, do obcasów, i do zwykłych klapek, shortów, czy nawet do stroju kąpielowego. Także warto się zastanowić nad jedną taką fajną, uniwersalną torebką, która do wszystkich tych stylizacji będzie Wam pasować. Dodatkowo biżuteria. Wybierzcie sobie, czy właśnie będzie Wam bardziej pasować biżuteria złota, czy bardziej Wam będzie pasować biżuteria srebrna. Najlepiej zabierzcie ze sobą tą biżuterię, którą najczęściej nosicie i którą najbardziej lubicie. Podczas wakacji, kiedy jest gorąco, jak jesteśmy na tym wyjeździe, to też nie lubimy się tak obwieszać jakąś ciężką biżuterią, więc jakiś fajny, delikatny naszyjnik, kolczyki ulubione, czy właśnie bransoletka jest wystarczająca, bo nawet jak weźmiecie pół waszej szkatułki biżuteryjnej, to zapewniam Was, że większości rzeczy nie będziecie nosić na raz, tylko założycie sobie właśnie po jakimś drobnym akcencie, albo możecie też postawić na jakiś taki jeden większy akcent, na przykład kolczyki i wiecie, że one już od razu Wam zrobią stylówkę, więc weźcie dwie pary takich kolczyków, które będą te Wasze stylizacje super uzupełniać. Dodatkowo pamiętajcie o nakryciu głowy, właśnie, czy może to być kapelusz, może to być fajna chustka. Super rozwiązaniem jest ta apaszka, bo ona naprawdę, słuchajcie, jest takim wielofunkcyjnym też sojusznikiem, który dodaje elegancję, jak chcecie fajnie wykończyć elegancką stylizację. Możecie ją sobie użyć właśnie jako nakrycie głowy, jako taka chustka, też w takim fajnym, bardzo eleganckim, trochę francuskim stylu. Może być dodatkiem do torebki, która uzupełni całość i doda też takiego fajnego wakacyjnego klimatu. Także apaszka moim zdaniem to jest jeden z najlepszych dodatków, jaki można zabrać. Oczywiście kapelusz, jeśli lubicie, czy czapeczkę z daszkiem, w zależności od tego, jaki macie styl. Ważna sprawa, żeby nie zapominać też o takich dodatkach, których na pierwszy rzut oka się nie myśli, czyli na przykład pasek. Sprawdźcie, czy do jakichś spodni potrzebujecie pasek, albo czy jakiś pasek może fajnie wykończyć Waszą stylizację. Także o takich dodatkach też warto pomyśleć. Nie trzeba brać 5 różnych, wystarczy jeden uniwersalny, który świetnie będzie Wam pasować do wszystkich stylizacji. Kolejna sprawa to są buty i tutaj niestety muszę powiedzieć, że chyba nie powinnam się na ten temat wypowiadać, bo mi jest bardzo ciężko zabrać małą ilość butów, bo moim zdaniem buty są fajnym takim właśnie elementem, który uzupełnia stylizację, pełnią rolę takiego właśnie fajnego akcesoria. Natomiast ostatnio już zaczęłam praktykować taką zasadę, że biorę na pewno 3 pary butów, które są uniwersalne, czyli na wakacyjny wyjazd to będą klapki. Tylko klapki nie takie, wiecie, japonki na plażę, tylko właśnie takie klapki, które będą super wyglądać do eleganckiej wieczorowej sukienki i takie, które możecie założyć na plażę. Więc dużo jest teraz tych klapek właśnie w stylu Hermesa, czy po prostu jakichś takich zupełnie, zupełnie gładkich z naturalnej skóry z cieniutkim paseczkiem. Takie klapki naprawdę wykorzystacie do większości stylizacji i one nie będą właśnie psuć Waszych stylizacji, bo takie japonki, no to już wiecie, one są bardzo w takim stylu typowo plażowym, no i niekoniecznie będą pasować Wam do sukienek. Natomiast jak weźmiecie takie klapki, to wykorzystacie je do wielu, wielu różnych sytuacji. Ponadto zawsze biorę jedne sportowe buty, bo uważam, że to jest coś, co zawsze się przydaje, a też pasuje do różnych rzeczy. Więc jak mamy jakąś taką fajną, luźniejszą stylizację, to nawet te sportowe buty mogą być takim fajnym akcentem. Plus sportowe buty sprawdzają się, jak na przykład gdzieś chcemy więcej zwiedzać, czy pojechać na jakąś wycieczkę.
no to one też świetnie nam się w takiej sytuacji sprawdzą i będą dużo wygodniejsze na przykład niż klapki. No i warto wziąć jedne takie bardziej eleganckie buty, typu właśnie sandałki. Oczywiście nie mówię, że to mają być buty na obcasie, no bo nikt nie jedzie na wakacje po to, żeby się męczyć i chodzić na wysokich obcasach, chyba że ktoś oczywiście lubi. Natomiast fajne są, wiecie, sandałki na jakimś takim klocuszku mniejszym, czy buty, jakieś takie czułenka na tym takim kaczuszkowym obcasie. Ja bardzo lubię akurat ten obcas i właśnie takie półbuty czułenka sobie zawsze biorę. Sprawdzam, czy będą mi pasować kolorystycznie do jakichś takich bardziej eleganckich zestawów. No i to się świetnie sprawdza, bo powiem Wam, że to trio uzupełnia jakby całość. Ważna sprawa to to, by pamiętać o jakimś okryciu wierzchnim, narzutce, koszuli, którą będziecie zakładać na strój kąpielowy. W momencie, kiedy będziecie się przemieszczać między na przykład hotelem a plażą, czy po plaży gdzieś, to taka narzutka, czy właśnie pareo zawiązane wokół stroju kąpielowego, czy chociażby koszula lniana świetnie wygląda. Ona zawsze daje nam komfort i dodaje takiego stylu, klasy, elegancji, sprawia, że wiecie, czujemy się dużo lepiej, nie chodzimy gdzieś tam totalnie roznegliżowane, a teraz jeszcze dużo jest takich fajnych jakichś ażurowych albo na przykład koronkowych narzutek, które dodatkowo są, słuchajcie, takim elementem stylizacji, czyli nie tylko strój kąpielowy, ale ta narzutka też sprawia, że wyglądamy właśnie tak z klasą, elegancko i jest to taki dodatkowy element całej stylizacji, który wygląda fajnie, wakacyjnie i kobieco. I teraz jeszcze na koniec powiem Wam o takich kilku błędach albo takich po prostu kilku rzeczach, które sprawiają, że te nasze stylówki wakacyjne nie do końca wyglądają tak, jakbyśmy chciały. Nie do końca są takie właśnie z klasą, eleganckie albo kobiece. I słuchajcie, pierwsze co przychodzi mi na myśl, to są właśnie takie, wiecie, turbo krótkie shorty, które jeszcze dodatkowo są opinające albo gdzieś tam wystaje nam bielizna. No nie wygląda to zazwyczaj ładnie. Dużo ładniej i też kobieco i też sexy wyglądają właśnie shorty, które mają gdzieś tą nogawkę troszkę luźniejszą, troszkę przedłużoną, ale za to na przykład są z wysokim stanem. Możemy pięknie podkreślić talię i jeśli chcemy odkryć trochę ciała, możemy tutaj sobie założyć jakiś top z ładnym dekoltem i w ten sposób właśnie tą kobiecość podkreślić. Po drugie, no to właśnie to, co powiedziałam już na początku tego filmu, czyli poliester i sztuczne tkaniny. Powiem tylko krótko, bo już nie będę się powtarzać. Poliester zazwyczaj wygląda plastikowo, widać, że to jest poliester, bardzo się mnie, przez co nasze stylizacje wyglądają często niechlujnie. Trzecia sprawa to są właśnie niedopasowane buty, czyli tak jak mówiłam, na przykład takie typowo plażowe japonki, Założone do jakiejś eleganckiej sukienki na wieczór, czy założone do jakiegoś takiego bardziej wyjściowego zestawu. No niekoniecznie te plażowe japonki nosimy jako taki element stylizacji, bo one są stricte, słuchajcie, basenowe, plażowe i raczej nam tą stylizację zepsują niż ją wykończą. Kolejna sprawa to są prześwitujące ubrania bez odpowiednio dobranej bielizny. I to jest też ważna sprawa, żeby na etapie pakowania sprawdzić sobie, czy macie odpowiednią bieliznę, szczególnie jeśli lubicie nosić białe rzeczy. Dlatego, że pod białe rzeczy najlepiej nosić cielistą bieliznę. Ona nie prześwituje, nic nie przebija i naprawdę jest najbardziej komfortowa spośród wszystkich kolorów, jakie można założyć pod białe ubrania. Dlatego warto właśnie na etapie pakowania już sobie taką bieliznę skompletować. Ostatni punkt to jest właśnie wystająca bielizna, odstające gdzieś tam ramionczka od biustonosza, czy to zapięcie. Zazwyczaj nie wygląda to estetycznie, więc warto sobie dostosować tą bieliznę pod bluzki, jakie macie, czyli albo poszukać biustonosza, który fajnie się nam trzyma bez ramionczek, albo zobaczyć, czy na przykład daną bluzkę możecie nosić bez biustonosza i nic nie prześwituje, wszystko wygląda estetycznie, albo trzecia opcja to jest też zamiana biustonosza na przykład na górę od stroju kąpielowego. Na wakacjach wygląda to naprawdę fajnie i ten strój kąpielowy, ta góra od stroju kąpielowego jest po prostu elementem stylizacji, a nie elementem bielizny, który brzydko wystaje. Więc to są takie trzy opcje, które warto sobie przemyśleć, zanim spakujecie wszystkie rzeczy. I na koniec, jeśli chodzi już o stricte samo pakowanie, słuchajcie, warto sobie pakować ubrania albo konkretnymi zestawami, które macie przygotowane do woreczków, albo rodzajami ubrań, czyli na przykład koszulki złożone pakujecie w jeden woreczek, spodenki w jeden, sukienki w jeden. W ten sposób utrzymacie porządek w walizce, będziecie wiedziały wszystko, gdzie co macie. Taki tip na spakowanie kapelusza. Jeśli macie kapelusz z rondem i nie chcecie, żeby on się Wam pomiął, warto sobie to rondo wypchać właśnie czy bielizną, czy ubraniami i ułożyć go pomiędzy ubraniami, tak by to rondo było wypełnione i dzięki temu po pierwsze Wam się nie pomnie, po drugie nie będzie Wam zajmować dużo miejsca w walizce. Jeśli chodzi o buty, pamiętajcie, żeby zawsze je też pakować do oddzielnych woreczków. Dzięki temu Wam się ubrania nie pobrudzą, no i przede wszystkim też buty Wam się nie poniszczą. No i kosmetyki. Kosmetyki też najlepiej zapakować sobie do takich woreczków, które w razie czego, gdyby coś się wylało, to one nie przepuszczą tego, tak żeby nie zalały Wam ubrań. Bo różne sytuacje się zdarzają, słuchajcie, i ja już mam to przetestowane od wielu lat, że takie woreczki mogą uratować życie. Mam nadzieję, że wszystkie rady, którymi się z Wami podzieliłam, sprawdzą Wam się, przydadzą Wam się i że Wasze pakowanie w tym roku na wakacje będzie przebiegało spokojnie, będziecie wyluzowane, a przy okazji nie będziecie się martwiły o jakiś nadbagaż, a na wakacjach będziecie się cieszyły fajnymi stylówkami, z gotowymi zestawami i nie będziecie brały zbędnych rzeczy. Koniecznie podzielcie się też w komentarzach jakimiś waszymi sprawdzonymi radami, tipami na pakowanie. Bardzo chętnie wszyscy z tego skorzystamy, także dawajcie znać. Przypominam też o subskrybowaniu tego kanału. Warto, bo wrzucam dużo fajnych pomysłów na letnie, wakacyjne stylizacje, też z rzeczami, które teraz są na wyprzedaży, także naprawdę warto tutaj ze mną zostać, subskrybować. I co? Życzę Wam oczywiście udanych wakacji, udanych wyjazdów, udanego pakowania i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!